Przybył doń z daleka.
Zespół Zagrali i Poszli wystąpił czternastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w klubie muzycznym Młyn. Przy okazji dobrej zabawy imprezie przyświecała także pomoc dla Oli Koszeli. Występ gnieźnieńskiej formacji poprzedził występ Sławka Eismonta. Znany z turystycznego repertuaru muzyk, z zawadiacko zaciśniętą na głowę marynarską czapką, bawił publikę nie tylko śpiewem, ale i dowcipem.
A po polu wiatr, a po polu wiatr rozsypuje kopce siana w pył. Do puszystych traw się tuli.
Gwiazdą wieczoru był jednak zespół Zagrali i Poszli. Nieczęsto widywany w Gnieźnie skład zagrał utwory zarówno z własnego repertuaru, jak i znane kawałki z repertuaru muzyki turystycznej czy poezji śpiewanej. W Młynie można więc było usłyszeć między innymi baladę partyzancką czy Majstra Biedę, ale także Marsz Gnieźnieńskich Skautów, piosenkę skomponowaną na stulecie gnieźnieńskiego hufca Z H P.
Za oknem słupy jak szalone. Tył biegną i zapominają. Uwaga! To co było, to co było.
Serca publiczności podbiła występująca gościnnie na koniec Natalia Bryska, która śpiewała wcześniej w znanej gnieźnieńskiej kapeli Gryfem po łydkach. Wokalistka zaśpiewała utwór zespołu Zagrali i Poszli Moje Miasto oraz Rebeka, skomponowany przez Zygmunta Białostockiego do słów Andrzeja Własta w aranżacji Zagrali i Poszli.
Nie wiesz o tym przecież ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś by płakał z oczu łzy.
Koncert miał charakter charytatywny. Podczas imprezy zbierano pieniądze na pomoc dla Aleksandry Koszeli. Ola to dziewczynka chora na mukowiscydozę. Projekt Pomagam Oli to inicjatywa pokazująca, że niesienie pomocy można połączyć z realizacją własnych pasji. W ramach projektu organizowane są kulturalne eventy, pikniki rodzinne, ale także ekstremalne wyprawy czy wspólne uprawianie sportu.
Na rynku cały lud, a na mnie błyszczy biały weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy kto kocha cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa.